Dzień dobry, cześć, dobry wieczór, nie wiem zresztą. Eee, od czego tu mogę zacząć? No jestem na komiksach, już jestem trochę zrąbany, jestem już chyba na jednym energetyku. Spałem cztery godziny, co w ciągu tygodnia i tak jest mało, bo codziennie wstawałem o trzeciej trzydzieści, a no, sami słyszycie, nic nie mogę praktycznie powiedzieć. No jak póki co moje wrażenia. Trochę zakupów już zrobiłem. Plecak robi się coraz cięższy. Jak widać. Nie będę, nie będę teraz tego wyjmować, ale tego trochę jeszcze jest i to jeszcze nie koniec. Zamierzam jeszcze odwiedzić kilka stoisk. Byłem na jednej konferencji na temat game devu. Nie powiem, było ciekawie, fajnie. Ale zarazem trochę przygnębiająco, bo pewnie się tam <laughs> nie dostanę, ale kto wie, nie wiem. Zaraz, zaraz będzie piętnasta, mam zamiar się, się przejść na konferencję na temat e, komiksów internetowych. To w sumie bardziej jest w mojej tematyce, bo kto tam śledzi, to wie, że też rysuję i trochę publikuję. I też mam zamiar kiedyś, no, mam nadzieję, zrealizować swoje marzenie, jak zrobić swój komiks zwykły na papierze. Więc warto łapać takie doświadczenie. Sam też nie wiem, jak to się nagrywa. Ech, co mi się może trochę nie podoba?
Straszny ścisk. Mam wrażenie, że stoiska zostały zbyt przesunięte, co spowodowało, że w niektórych alejkach robi się po prostu zator. Przykładowo mm, stoisko Dema jest strasznie oblekane, przez co ludzie w ogóle nie mogą no, przejść. Kilka razy musiałem przechodzić po prostu przez trybuny, żeby móc po prostu zobaczyć, znaczy no dostać się na dalszą część budynku. Także no wielu jeszcze stoisk po prostu nie odwiedziłem, bo nie jestem w stanie się dostać. Co chwilę zatrzymuje się tak zwany jakiś bot, który nagle dostaje olśnienia, bo zobaczył coś, co odmieniło jego życie i całkowicie się wyłączył, się patrzy po prostu w nicość i nie daje przejść innym. No, irytujące zachowanie. No, nie, nie lubię tego. Nie wiem, czy ludzie nie mogą po prostu przejść na bok, zdjąć plecak i dawać przejść innym. Albo też przy wyjściu się najlepiej. No właśnie, no, jak wchodziłem do samego budynku, też ludzie potrafili się, potrafili się zatrzymać, zdjąć, no i jakieś obozy robić, kurde, na, na środku przejścia. No po prostu porażka. Co jeszcze mogę na razie dodać? Hmm. No póki co tyle. Jeżeli będę chciał coś dograć, dokumentować, to powiem. Pewnie dalej będę kręcił jakieś krótkie filmiki, bo nie... Właśnie. Pozdrawiam Cię, Bruno. Specjalnie nie nagrałem jeszcze takiego przejścia wokół, bo wiem, że nie obejrzałeś przez to, bo Cię denerwowało trzęsienie, dlatego zmieniłem trochę format z myślą o Tobie. No i także właśnie specjalnie wspiąłem się gdzieś na górze, żeby ludzie się nie patrzyli na mnie jak debila, który po prostu stoi i sobie gada kurna, z, do telefonu. Bo przecież nie jestem profesjonalnym twórcą filmowym. Przecież nie. Dobra. Jak widzicie, jak znaczy jak widzicie, jak widać scena. A, jeszcze taka ciekawostka, byłem na stoisku Wacoma. Eee, pan, już przepraszam, nie pamiętam już imienia, ale rozpoznał mnie, że byłem rok temu. Podał rękę, nie mówił, żeby do niego mówić pan. Miło, miło. Lubię takie właśnie sytuacje, gdzie, <laughs> gdzie już się rozpoznawalnym. Dobra, myślę, że na razie starczy. Jeżeli coś będę chciał ciekawego dodać, to znów się tu wepnę i nagram. Bo zaraz będzie konferencja, która mnie ciekawi. Do usłyszenia. Dobra, druga część mojego, gada- mojego gadania. Jestem po prelekcji na temat komiksów internetowych. Czego się dowiedziałem? No, przydatna informacja, czyli trzeba mieć kasę, umiejętności, dobrą reklamę.
Czy nie, może i powiedzieć, że, że nic nowego. Udało mi się tylko, do, udało mi się dostać do paru stanowisk, gdzie, gdzie chciałem, a nie mogłem z powodu tego, że co chwilę jest zator, który no, coraz bardziej mnie irytuje. Chyba się robię już za stary na takie tego typu imprezy. Przed chwilą właśnie miałem sytuację, gdzie dosłownie prawie na pustej alejce do, przede mną zatrzymała się kobieta i gdybym ja nie wykręcił, to bym ją po prostu przewalił, bo no epidemia zombie, po prostu zombie, zombie, zombie. No nic. siedemnasta zaraz dochodzi, teraz będę musiał jechać na tram, zaraz złapać tramwaj na Łódź Fabryczną i wracać do Warszawy. Ale ogólnie no, chyba pierwszy, to jest pierwsza edycja, gdzie spędziłem na jakieś dwóch, na jakieś <clears throat> złe słowa, ale to, to po mnie się dziwić, jak jestem no, po kilku godzinach snu. No, w każdym razie pierwszy raz spędziłem na dwóch prelekcjach. Co właśnie ciekawe, wracając do tej odnośnie komiksów, to było w tej samej sali, gdzie na moim pierwszym M F K I G, w którym byłem, była prelekcja na temat bitew komiksowych, na których kiedyś brałem udział. O ile ktokolwiek, kto się ogląda, będzie to kojarzył. Na pewno tylko te osoby, które się w temacie. Co mogę dodać? Pomimo tych tłoków, no aktywnie spędzona sobota, ale pewnie jak wrócę do domu, to padnę na ryj. Postaram się jeszcze pokręcić jakieś kilkusekundowe rzeczy, żeby do, dołożyć do materiału i zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak poskleję to. <coughs> Ojejku, bardzo przepraszam. No nic. Myślę, że chyba wystarczy z tej małej relacji. Oczywiście tekstowo pewnie też się rozpiszę, ale nie wiem, czy zrobię to dnia jutrzejszego, czy naszego dnia, chociaż no spoko byłoby to na świeżo napisać, jak to zawsze robiłem. Ale jestem zbyt zmęczony. Dobra, chyba wystarczy tego nagrywania. A, to znowu ja. Widzę, że akurat zaczęły się cosplaye. Może nie będę musiał podchodzić stąd, to zobaczymy. Ale widzę, że słabość bardzo słaba. Nie wiem, co on tam pokazuje. Metina dwójkę. Eee... Nie, chyba nic z tego nie będzie. Będę musiał tam podejść bliżej. Dobra, uwaga, będzie cięcie. Dobra, podszedłem bliżej, nie wiem, czy mnie słychać. Wow. Nie wiem, co to za Amazonka.
Show yourself.
Idę.
I know you're watching me. Show yourself. I can see you.
How can you see through my spell?
Gdzie ona jest?
Haha, I was lying. And you fell for my bluff. Ha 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 ha.
Well done, you lied to me, what's your
Eee, chyba nie.
You first
No i opuszczam tegoroczne M F K I G. Niestety pogoda się pogorszyła. Na szczycie w miarę ciepło. Dobrze, nie, nie musiałem dźwigać dodatkowej kurtki. No i idę na ten tramwaj i do Warszawy.